Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Welkan, czyli Artur Niemiec i zapraszam do kolejnego odcinka na temat rootowania telefonu Samsung Galaxy J siedem wersja dwa tysiące szesnaście. Lecimy. Zanim zaczniemy lecieć dalej z tematem, zachęcam do subskrypcji kanału oraz polubienia tego filmiku. Natomiast wracając do tego, na czym ostatnio skończyliśmy, zakładam, że pobraliście wszystkie programy, które są niezbędne do przeprowadzenia procesu rootowania telefonu. Te wszystkie linki, które są Wam potrzebne, umieściłem w opisie do tego filmiku, jak i poprzedniego. Ja tutaj sobie na pulpicie utworzyłem taki katalog z tym wszystkim, co tutaj jest, tak? Odina także, e, wypakowałem. I co dalej? Pierwsze, co musimy zrobić, to odblokować opcję programisty w naszym telefonie oraz, e, odblokować tak zwany O M oraz tryb debugowania, e, U S B. Przejdźmy teraz do telefonu i pokażę Wam, z czym to się je. Ok, jesteśmy teraz przy naszym telefonie. E, jak odblokować te opcje, o których mówiłem? Musimy wejść w ustawienia telefonu. Ja tutaj opcje programisty mam już włączone, one są dostępne, ale pokażę Wam, jak to zrobić w razie, gdybyście tego nie mieli. Trzeba wejść tak jak tutaj w ustawienia, później, e, telefon, informacje, następnie informacje o oprogramowaniu i numer wersji trzeba kliknąć siedem razy. On tutaj pokazuje mi komunikat, że już nie trzeba tego robić, bo tryb programisty został włączony. Natomiast u Was prawdopodobnie będzie odliczanie typu siedem, sześć, pięć, cztery i tak dalej, aż opcje programisty Wam się, e, pokażą tutaj. Tak? To będzie takie nowe menu. I teraz tak, musimy zrobić dwie rzeczy, dwie rzeczy, tak jak mówiłem. Wchodzimy w opcję programisty i odblokowujemy O M. Tak, e, nie wiem dokładnie, co oznacza ten skrót. Myślę, że to jest troszkę innego niż wersja systemu O M typu Windows, ale mniejsza z tym, tak czy inaczej trzeba to zrobić, a więc odblokowujemy, potwierdzamy i szukamy jeszcze opcji debugowanie U S B. Tak. No, opcje programisty muszą być włączone w ogóle, dobrze. E, mam odblokowany O M i debugowanie U S B jest tutaj. Też potwierdzamy. Ok, telefon wstępnie jest już ustawiony. Teraz możemy przejść do tego, co się dzieje na komputerze.
Ok, jesteśmy już na komputerze, telefon mamy wstępnie ustawiony i przechodzimy do programów, które żeśmy pobrali. Ja tutaj program ODIN już jest wypakowany. Otwieramy go za pomocą e, tych uprawnień administratora. E, bla, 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 coś po chińsku, dobra. I teraz tak, ważna rzecz. Pierwsze, co będziemy musieli zrobić, jeżeli tego nie zrobiliście, a raczej tego nie zrobiliście, mamy tutaj taki zestaw jak Samsung U S B Driver. Jest to potrzebne do tych operacji, które przeprowadza ODIN. Podejrzewam, że to nie są zwykłe sterowniki tego typu, że jeżeli podepniesz telefon, tak jak ja to teraz robię, zaraz Wam pokażę. Podpinamy telefon, zezwalamy na dostęp do danych, tak? I otwieram przez komputer, pojawia się mój telefon i mam tutaj dostęp do pamięci, tak? To nie są te uprawnienia, ponieważ to, czy to są te uprawnienia, czy nie, będziemy wiedzieli tutaj w, w katalogu log, że nasz telefon jest dostępny z poziomu ODIN. Tutaj tego nie mamy komunikatu, a więc musimy to zainstalować. Teraz sobie to zrobimy. Na wszelki wypadek wypnijmy kabel U S B z telefonu i otwórzmy jeszcze na wszelki wypadek to jako administrator. To sobie na razie zamknę. Przeprowadzimy sobie proces instalacji. To może chwilkę zająć. Kurde, ale mi wentylator w komputerze wyje. Trzeba go przeczyścić. Ok, udało się. Teoretycznie to jest wszystko już poinstalowane, te sterowniki, a więc otwieramy jeszcze raz. Zanim odpalimy ODIN, może... Albo nie, najpierw odpalimy ODIN jako administrator. Ok, i teraz jak podepniemy telefon w ten sposób. O, widzicie? Pojawił się w logu komunikat added, czyli dodano. To oznacza, że sterowniki są poprawnie zainstalowane i będziemy mogli swobodnie przechodzić przez proces rootowania. Ok, moi mili, znowu jesteśmy przy temacie. Ech, złapimy ostrość. Tak jak pokazywałem, mamy już ustawionego Odina, mamy ustawiony telefon. Teraz należy go wyłączyć i odpiąć kabel U S B z tego telefonu. Teraz tak, odpinacie tutaj tylną klapkę, którą macie w telefonie, ja już to zrobiłem, tak aby widzieć baterię. To będzie nam potrzebne, żeby robić taki szybki resecik, aby tą baterię wyjąć i, i, i będzie po temacie, nie będziemy się bawić w wyłączanie telefonu. Ale co teraz robimy? Włączamy telefon, tylko nie zwyczajnie tak jak zawsze to robimy, tylko przechodzimy w tryb takich specjalnych ustawień, trzymając ten klawisz tutaj po prawej stronie, środkowy oraz przycisk volume down. Naraz wciskamy i czekamy, aż telefon się uruchomi.
O. Pojawiło się ostrzeżenie, że modyfikacje systemu mogą powodować problemy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Zamykamy to ostrzeżenie klawiszem głośności na plus i telefon przeszedł nam w tryb downloading, tak? Teraz, mając odpalonego Odina, podpinamy kabel U S B w ten sposób i powinniśmy w Odinie otrzymać komunikat added, czyli że telefon został dodany, tak? Tak jak przed chwilą. Przenieśmy się teraz na komputer. Ok, jesteśmy z powrotem na komputerze. Tutaj, jak widzicie, otrzymaliśmy komunikat added, czyli telefon został poprawnie wykryty przez Odin. Teraz zainstalujemy na telefonie za pomocą tego programu pierwszy program, ten o nazwie T W R P. Mamy go tutaj. To jest ten. Jest to w zasadzie program, który służy do wgrywania specjalnych takich aplikacji, nie takich z rozszerzeniem A P K, ale właśnie M D pięć na telefon z, poza Androidem, tak? Poza działającym systemem Android. I teraz tak, aby zainstalować ten program, e, klikamy na przycisk e, w Odinie A P tutaj i wybieramy, który program chcemy zainstalować. Nasz program jest na pulpicie w katalogu rootowanie i wybieramy mu T W R P. Klikamy na otwórz. E, tutaj jest podana ścieżka do programu i klikamy na przycisk Start. Nawiązuję połączenie, wszystko poszło fajnie, telefon nam się zresetował sam, ale tutaj najważniejszy jest komunikat, że wszystkie wątki zakończone, sukces jeden, porażek zero. Ok, to jest dobry temat, to jest dobry komunikat. I teraz jak telefon nam się zresetuje, wyjmujemy kabel i wyciągamy baterię. Nie pokażę Wam teraz tego, bo nie chce mi się przełączać, ale wierzcie mi na słowo, że wyjąłem kabel. Zresztą mam tutaj komunikat removed, że jest e, usunięty telefon. Wyjąłem baterię właśnie w tym celu, aby zrobić szybki reset. Wkładam ją jeszcze raz. Hmm. E, uruchamiamy ponownie baterię, tylko e, tym razem używając klawiszy prawy, środkowy i volume up. OK. Wtedy e, klikaliśmy volume down i przechodziliśmy w tryb download. Teraz odpalamy volume up i pojawi się ten program T W R P, który, e, no, który, który poprzednio, który właśnie przed chwilą zainstalowaliśmy. Przenosimy się z powrotem jednak na telefon, aby zobaczyć, jak to wszystko po kolei się dzieje.
Ok, mamy w takim razie zainstalowany już na naszym telefonie program T W R P. I teraz tak, e, następny krok, który musimy zrobić, to wyczyścić wszystkie dane w telefonie za pomocą tego programu. I tutaj taka mała pauza, bo powinienem to powiedzieć na początku tego filmiku. E, dobrze jest zrobić sobie kopię zapasową, jeżeli masz, e, pod taką potrzebę. E, to uruchom ten telefon normalnie w systemie Android, wejdź sobie do niego za pomocą, e, poprzez kabel U S B, tak, wepnij go, prze-, poprzerzucaj sobie ważne dane, różnego rodzaju kontakty, zdjęcia, cokolwiek tam masz, ponieważ, e, przyjedziemy, jeżeli, jeżeli przejdziemy dalej, to, to wszystko, co masz na telefonie, po prostu ci się pokasuje. A jeżeli to zrobiłeś albo nie miałeś takiej potrzeby, to nie przedłużamy dalej i lecimy z tematem. Uruchamiamy, uruchamiamy program T W R P w następujący sposób. E, klikamy na prawy przycisk tutaj po prawej stronie, na środkowy i na przycisk Volume Up, tak? Czyli na przycisk, e, głośności na plus. Wciskamy te wszystkie trzy przyciski na raz. Uruchamia nam się telefon i powinien nam się włączyć program T W R P. Ok, udało się. Możemy puścić. I teraz tak, co robimy? Przechodzimy na przycisk Wipe. E, potwierdzamy. Może nie o to nam chodziło. Aha, przechodzimy na... Zresztą nieważne, co się stało. Przechodzimy na format data i potwierdzamy, wpisując słowo yes, czyli tak, jesteśmy pewni, że chcemy to zrobić. Dane nam się na partycji formatują. OK. Rebootujemy system. Właściwie to wyjmijmy teraz baterię, bo nie chodzi nam o odpalenie systemu. Wyjmijmy, włóżmy. Jeszcze raz przejdźmy do programu. Właśnie po to po-, chciałem, aby wyjąć tą klapkę, abyśmy mogli szybciej sobie resetować telefon, niepotrzebnie czekając. Prawy przycisk środkowy i volume up. Ponownie wchodzimy do T W R P. OK. Przechodzimy z powrotem na Wipe, Advanced Wipe i zaznaczamy sobie tutaj cztery elementy, które chcemy sformatować. Chcemy sformatować sobie na pewno Dalvik, chcemy sformatować sobie, e, cache, internal storage oraz, e, data. I potwierdzam przycis-, przesuwając prawym przyciskiem. Wszystko się udało. E, zostało sformatowane w należyty sposób. Wciskamy przycisk Reboot.
Znowu wyciągamy baterię, wkładamy ją i teraz odpalamy telefon, tylko tym razem w systemie download, tak? Tak jak wcześniej, aby przejść do Odina, czyli prawy, środkowy i przycisk volume down. Przechodzimy w tryb download mode. Potwierdzamy ostrzeżenie przyciskiem volume up. Podpinamy kabel U S B. W programie Odin pokazał nam się, że telefon jest podłączony i przechodzimy teraz na komputer.
Ok, moi mili, jesteśmy z powrotem w naszym programie Odin. Telefon został podpięty. Będziemy powoli kończyć, ponieważ nam się odcinek przedłuża, a więc do tej pory udało nam się pobrać pliki, odpalić tryb downloading, wgrać program T W R P, wyczyścić pamięć, skopiować, zrobić kopię, przed tym wszystkim oczywiście kopię potrzebnych danych. No mój błąd taki troszkę, że nie powiedziałem tego na początku, no ale trudno. Na szczęście opamiętałem się, zanim, zanim żeście tutaj nie zaszli zbyt daleko, tak? Jak to się mówi, na ostatnie pięć minut. I co? W kolejnym odcinku pokażę Wam, jak zainstalować już system Android, jak zainstalować, a raczej jak zyskać uprawnienia roota, jak zainstalować tą specjalną aplikację AutoROOT i, i tyle. Mam nadzieję, że do tej pory nic Wam się nie stało, że ten proces śledziliście uważnie i po kolei, tak jak jest to, jak ja tutaj to robiłem. Jeżeli filmik okazał się przydatny, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia w trzecim odcinku. I to będzie już ostatni odcinek, jak poprawnie zrootować telefon. Dzięki wielkie i na razie.